Początek stycznia Wuhan, zaczyna się ta zawierucha, to daleko każdy słyszy, ale nikt nie słucha, bo ważniejsza jest kapucha dla TVP, 2 miliardy dla kłamczucha, by jebać w sądy i w LGBT. Posiedzenia, narady, prasowe konferencje, a od tego nie zrobi się ochronnych masek więcej, lateksowych rękawic na ręce, ręce, co środkowy palec Lichockiej zakryłyby na szczęście. Cicho wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie, Polska na zakręcie, Polska na zakręcie. Cicho wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie, Polska na zakręcie, Polska na zakręcie.
Marcin ma caffe w centrum miasta, sprzedaje kawę i ciastka, by było normalnie, by było jak dawniej, by było jak zawsze, by nadzieja nie zgasła, choć o to coraz trudniej, mówi to Grzegorz kurier, choć mówi też, że jakoś to pójdzie, nadzieja nie umrze, okaże się wkrótce. Odwaga jest wtedy, gdy dzieli sklepowa lada tylko, a nie gdy na piersi flaga albo leziesz do radia, choć lepiej byś zamilknął. Bohaterowie to ci, dzięki którym świat się jeszcze kręci. Panie sklepowe, handlowcy, farmaceutki, nie żołnierze wyklęci.
Lekarze protestujący, jeżeli uczciwie głodują, to trochę schudną.
Te wszystkie opowieści, że lepiej wydać na szpitale i tak dalej, to jest absolutna demagogia.
Jasne, szpitale nieważne. Wybierzmy masakrę, wyrzućmy Renatę, bo pisze prawdę. Naprawdę? Rzuceni bez broni do walki, jebani rok temu za strajki, stanęli do walki lekarze, lekarki, personel medyczny i pielęgniarki. Kasia porody odbiera, jakby życie toczyło się zwyczajnie teraz. Serca Piotr leczy dla przyszłego szczęścia. Kuba nie wierzy w cuda, bo nie ma ubrań i sprzętu i testów tutaj i zaraz zostanie nam już tylko kurwa urna. Cicho wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie, Polska na zakręcie, Polska na zakręcie. Cicho wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie, Polska na zakręcie, Polska na zakręcie.
Prosimy, aby dla własnego bezpieczeństwa pozostać w domach.